Doradcy pierwszego kontaktu to szczególna grupa wolontariuszy Fundacji Podaj Dalej. Są to zarówno osoby sprawne, jak i niepełnosprawne, które chcą pomagać innym.
Naszą jakby powinnością jest podpowiedzenie pewnych rozwiązań, które rodzina może spróbować wdrożyć, związanych z problemem, czy to z wózkiem elektrycznym, czy to z jakimś innym problemem, z którym się do nas zgłoszą. Natomiast rodzina musi sama podjąć wyzwanie poradzenia sobie z danym problemem.
Doradcy pierwszego kontaktu wspierają osoby, które stały się niepełnosprawne na skutek różnego rodzaju urazów, nieprzemyślanych skoków do wody, wypadków komunikacyjnych, wypadków w pracy oraz osoby, które są niepełnosprawne od urodzenia i muszą poruszać się przy pomocy wózka inwalidzkiego. Potrzebne jest im wsparcie, aby mogli i chcieli uczestniczyć w życiu społecznym. Celem projektu jest wyszkolenie grupy wolontariuszy, którzy zajmować się będą docieraniem do osób niepełnosprawnych oraz ich rodzin, przekazując swoją wiedzę i umiejętności praktyczne. Ułatwi to codzienne funkcjonowanie osoby niepełnosprawnej poruszającej się przy pomocy wózka inwalidzkiego.
Rozmawiamy sobie na temat orzecznictwa, rozmawiamy na temat możliwości korzystania ze środków finansowych zarówno z samorządu, jak i ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Rozmawiamy na temat właśnie zatrudnienia, przede wszystkim poszukiwania pracy i możliwości edukacyjnych, jakie mają osoby niepełnosprawne.
Doradcy pierwszego kontaktu wspierają osobę niepełnosprawną i jej rodzinę aż do momentu usamodzielnienia. Pomagają w doborze specjalistycznego sprzętu rehabilitacyjnego i ortopedycznego, który musi być dopasowany do każdej osoby. Udzielają podstawowych informacji w zakresie edukacji, dalszego kształcenia na poziomie ponadpodstawowym i ponadgimnazjalnym. Motywują do uczestnictwa w życiu społecznym osób niepełnosprawnych. Wspierają na płaszczyźnie życia zawodowego, kulturalnego oraz świadomości prawnej po to, aby osoby niepełnosprawne miały coraz lepszy dostęp do każdej dziedziny życia i mogły być pełnoprawnymi jego członkami.
Doradcy pierwszego kontaktu. Projekt współfinansowany z budżetu samorządu województwa wielkopolskiego oraz wojewody wielkopolskiego.